Brawo, brawo! Brawo! Ale odstawiłeś pozostałych biegaczy, brawo!
Biegło się szybko, bo jednak wygrałem ten bieg. Jestem pierwszy raz na tym biegu. Kilka lat temu biegałem tutaj bieg w ramach chyba niepodległości. Wtedy jeszcze była dycha, a teraz już piątka, połowa dystansu. Na połowie dystansu można biec, owszem, szybciej, ale to jest też dużo cięższe, bo jest bardziej intensywny wysiłek na krótkim odcinku. Ja to bardziej długie dystanse preferuję, ale jak widać od piątki do maratonu daję radę biegać.
I pobiegli, i poszli! Brawa, brawa, wszyscy biją brawo! Kochani, wspaniałego biegu, wspaniałych wrażeń sportowych na trasie Wam życzymy.
Staraliśmy się zaprosić jak najwięcej uczestników, zarówno dzieci, młodzież, jak i dorosłych. Udało się, ponad 700 osób wystartowało na trasie biegu jesiennego Biegu Niepodległości. Bardzo się cieszymy, rodzinna atmosfera, bardzo przyjazna trasa, z tego co rozmawialiśmy z biegaczami, bardzo szybka trasa, aczkolwiek niektórzy byli troszeczkę zmęczeni, ci, którzy rzadziej trenują. Przede wszystkim sportowe, rodzinne świętowanie Święta Niepodległości i to jest najważniejsze. Cieszę się, że taka piękna pogoda i szansa na rodzinny piknik, strefa gastronomiczna, stanowiska sponsorów, partnerów naszego biegu.
Bardzo się cieszymy, że kilkuset uczestników postanowiło wziąć udział w tych biegach, zarówno dorośli w biegu Open, jak i także we wszelkich kategoriach dla dzieci. Chcemy wszystkim mieszkańcom, a także uczestnikom życzyć wszystkiego najlepszego, fantastycznych wyników sportowych, bardzo dobrej zabawy i jak najlepszego świętowania Dnia Niepodległości.